Przeszłość w naszym życiu jest bardzo istotna, bardzo ważna. Jednak trzeba dobrze do niej podejść i trzeba ją tak przyjmować i tak z nią funkcjonować, żeby ona nie kładła się cieniem na naszym życiu, jeżeli cokolwiek w naszym życiu w przeszłości złego się wydarzyło. Otóż przeszłość, jak cały czas, który określamy, jest w ręku Pana Boga. Pan Bóg powiada, musisz żyć tu i teraz, ponieważ przyszłość jest w mojej gestii, natomiast przeszłość, którą masz za sobą, nie jest do naprawienia bez mojej ingerencji. I dlatego, kiedy ludzie żyją w cieniu swojej przeszłości, w cieniu swoich grzechów albo w cieniu krzywd, których doznali, to trzeba jasno powiedzieć, oto jedynym rozwiązaniem na uleczenie ran przeszłości jest obecność Pana Boga. Jest obecność Pana Boga, który mówi do naszego serca. Pana Boga, który powoli, systematycznie leczy rany naszego serca. Oczywiście taką inicjacją jest spowiedź generalna, jest wypowiedzenie tego wszystkiego, co my z przeszłości gdzieś tam posiadamy. Nie wystarczy nauczyć się żyć z przeszłością. Chodzi o to, żeby przeszłość zamknąć i zacząć żyć nowym życiem, które przyniósł Jezus Chrystus. Bez zamknięcia przeszłości tak naprawdę nie ma nowego życia z Jezusem Chrystusem. To jest bardzo ważne. Modlitwa Ojcze Nasz składa się tylko z 51 słów. Wiedziałeś o tym?
Modlitwa Ojcze Nasz jest bardzo niebezpieczna, ponieważ zaprasza cię do pójścia na całość za Jezusem. Wiedziałeś o tym?